Idziemy dzisiaj z żabą na koncert. Nie wiem, kto tam gra, nic nie wiem. I to jest w ogóle pierwszy odcinek naszego vloga. Kurwa, jestem leworęczny. Please diet. Nie tak, ło. Za słabe. Chuj. Tak sobie go zacznę. Tutaj wózki. Siedzi. Kurwa, nie wiem co ubrać. Nie wiem co ubrać. Na piwo mam. Ha, już wiem, już byłem. Cyk, cyk. O kurwa. Ufać dziwko. Jeszcze snippet prosto z gardła. Yeah. Okej, okej, okej. Libero to kurwa. Yeah, skurwiel. I skurwielka.
Hejka.
Jo.
Yo.
Vloga kręcimy dzisiaj.
Tak. No jebem, on faktycznie, ale jebie. Gruby kurwa, co ty jadłeś?
Piękna.
Myślałem, że to jest Polbek. Dałem ci klucz od auta? Co? Z tobą kurwa jadłem, też mi się żeś kurwa zżygał pod nos. Nie zrzeć się pod nos, kurwa.
Dobrze, że mamy malinę, nie?
Tak ja.
Jedziemy po soplicę!
Weź nawet kurwa, do chuja. Czekaj.
Pokaż im. Jo.
A wy popijacie kurwa?
Powiedz coś śmiesznego.
Ale mam G-klasę kurwa.
Kurwa, ale mam furę, patrz. Pony, kurwa, pink.
Ja jakbym, ja coś czuję, że kurwa, któreś z moich wcieleń, no to kurwa Picasso w chuj, nie?
Golden, kurwa, shit. Kurwo.
Odjechali.
O co?
No kurwa.
Jak było?
Pani mówiła, że ma...
Ciepło kurwa.
Jest w sam raz.
Aaaa. Poczekaj. Check this out.
Czekaj, zbliżenie.
Za mnie... Poczekaj, za rok, za rok, nie? Tutaj będą kurwa diamentowe grillsy, nie? Wiesz o co chodzi? Z moich skillsów, nie?
A z... Soplica dalej taka sama.
No kurwa, to się nie zmieni nigdy, nie?
A będzie speluna jak chuj. Nie, nie ma co tam iść. Polecam Soplicę.
Ja jestem dziewczyną, nie? Jem hot dog na pół.
Jak jest?
Generalnie jestem kurwa się trochę trzeźwy.
No.
Odpierdala to się, o kurwa.
Skala. Oj, oj, oj.
Odpierdala.
O kurwa.
I tu jest kurwa hot dog na pół.
O kurwa. Szacuneczek.
Jebać te kurwę na pół, nie? Ale ten hot dog musi być na pół.
Ale nie na pół.
Ale jebać kurwa, tę kurwę co na pół.
Kto odpierdala?
Jest kurwa. Nie powiem. Ale kurwa, ten co ja mi dzwoni.
O kurwa.
A co się pruje przeciwko?
Jest kurwa content.
Jest dobrze?
Jebać kurwę, bo to, to jest moja trasa.
Mokotaskę. Ja jestem wilkiem, a ty jesteś...
Ja jestem żabson, nie? Ten co jajami dzwoni.
Co? Co? Wołaliście mnie? Wołaliście? Wołaliście.
Ja? Dzwonisz jajami?
Co odpierdala, kurwa? Co jest kurwa?
Nie koncert życzeń.
Ty kurwa jebnięta jesteś.
No może mam G-klasę, nie? Ale mam kapcia, kurwa, nie? Ale kapcia mam w chuj, kurwa.
Kapią w chuj. Kapią w chuj.
Patrz pany. Litson, nie? Ale mam G-klasę, kurwa.
Witson.
Mam G-klasę. Z Vito Corleone.
Jeb.
Ubrany dobrze od Misbehave, no i tak jak Vin Diesel.
Patrz to.
Nie nagrywaj tego!
Patrz to, patrz na sztuczkę. Patrz na sztuczkę, patrz na sztuczkę.
Nie nagrywaj tego!
Pokaż.
Patrz. Patrzysz?
Nie pierdolę.
Na sztuczkę?
A to jest tak.
O kurwa. Kręcę vloga dzisiaj, fajny moment patologiczne w chuj.
Okej.
Skąd? Dzień dobry, siemanko, z tej strony Baryła, czekaj, bo jeszcze jestem nie w swoim stroju. No.
Zareklamuj mój numer nowy.
Dobra, a jaki, jaki jest tytuł tego numeru?
Yy, chcę być jeden z nich.
Dobra. Dobra, czekaj. Skąd siemaneczko, z tej strony Baryła i chciałbym zareklamować nowy numer kixa pod tytułem Chcę być jednym z nich, a kim chcesz dokładnie być? Chcesz być jednym z nich, czy z nich, czy z tym, czy, czy z kogo?
No, najlepiej nim.
Dobra, nie, nieważne, mordy, słuchajcie, wbijajcie tutaj, macie gdzieś link, umieścisz tu gdzieś link.
Gdzieś dam, no?
Gdzieś dasz link, dobra, słuchaj, y, tutaj w tym miejscu y, Kix umieści link i możecie wbijać i po prostu tu nawijać. Skąd będzie, zapraszam.
Patrz to, są dwie okswy, nie? I patrz teraz, nie? Widzisz to kurwa, ile jest? Jest jedna kurwa, nie?
O kurwa!
Trzecią, no i teraz wyczaruj dwie, sztuczkę, patrzysz?
Ja pierdolę. Wszystko.
Jest egg.
Nie nagrywaj tego kurwa mać, nie nagrywaj tego. To jest niezłe, to jest niezłe. Pomnożyły się.
O kurwa! Ale przejście zrobię.
Czemu wszystkie mają te
Czekaj. Ale magii klasy kurwa.
Jedziesz kurwa! I teraz syn młynarza, nie? Ja... Twoja stara mówi do mnie, synku, bo jestem jej synem.
skrzydło?
Patrz teraz kurwa. Nie ma nic.
Dobra, idę się zajebać, nie?
Oj, sorry. O! Padam na ryj. Padam na ryj.
To jest to samo.
Audycja lokowana, kurwy. Zostaną zgliszcza, to mnie wyniszcza.
To jest to samo. Nie, ja to nie piję, bo padam na ryj, kurwa.
Padam na ryj.
Padam na ryj.
Padam na ryj.
Christa
A jak gribę, Kika kręci tym jak spinę Chce wykręcić mi spinę Puściła się tak jak dealer Tu mam dom, tu mam rodzinę Ty nic nie widzisz jak.